No już.
Myślę, że przed interimami e, naprawdę świetlana przyszłość. Szefowie firm jeszcze nie wiedzą, że taki zawód istnieje i że rozwiąże ich problemy biznesowe.
Tak naprawdę to są krótkodystansowcy w tych relacjach, czyli tyle, ile potrzeba na projekt, tak, pół roku, rok czy coś takiego i nie wchodzące głęboko w układy takie międzyludzkie, właśnie w te
Rozwojem tych firm, bo, bo to też no, trzeba sobie się z nimi zmierzyć jednak, zanim dojdziemy do, do kwestii sukcesji. To jest jeden z problemów, który się pojawia w momencie sukcesji, tak, że te dzieciaki po prostu widząc, jak ich rodzice ciężko pracują, chociaż ta, ta, ta ciężka praca często wiąże się z pasją, tak, tych osób, że
Czy rada nadzorcza może wesprzeć budowanie wartości spółki?
Ale może, może ktoś zechce tak od serca, jak to się mówi w reklamach, od miski powiedzieć, co się z wami dzieje jako seniorami, albo może ktoś młody powie, a ja dostałem firmę od rodziców i jest mi ciężko albo świetnie.
Podsumowanie najtrudniejszych pytań podczas prelekcji.
Najtrudniejsze pytania to takie, które padły w trakcie prezentacji, zupełnie niezapowiedziane. Pytania z wyzwaniem, kwestionujące prezentację. Nie ukrywam, że nie było łatwo, ale jesteśmy wdzięczni wszystkim, którzy uważali, którzy byli razem z nami i którzy odważyli się zadawać trudne pytania.
Ja tą chemię postrzegam właśnie przez zdolność budowania zaufania na tyle, żeby dany projekt i daną strategię można było wdrożyć. I teraz osoby...
Na pewno najbardziej zainspirowała mnie prezentacja na temat restrukturyzacji i o tym, jak bardzo istotny będzie interim management w tym procesie restrukturyzacji, jaki nadchodzi, jaki nas czeka.